Panie i panowie! Witam wszystkich fanów League of Legends, to ja, JJ. I dzisiaj, ponieważ miałem problem z plikiem, postanowiłem nagrać i oddać Alletharowi całą cześć i chwałę. Drugi meczyk rozegrać pomiędzy Riven a Xem. W pierwszym meczu lekcyjnym o Riven Allethar, fan z Pyrkonu, poprosił mnie o to, by zagrać z nim i pokazać, jak się gra Riven. Znaczy, ja nie jestem ekspertem, ale pomyślałem, dobra, powiem, co wiem. To są runy do Riven, tyle wiem na pewno. Physical damage, maksymalnie skalowanie Riven z attack damage jest wielkie. Dla wyjaśnienia będziemy grali na topie 1 na 1 scenariusz. Ja będę zakładał tak, jakby było pięciu graczy, czyli wardy, wychodzenie z lane'ów w pewnych momentach gry. Tak to już jest. Armor 13, żółty oczywiście armor, quinty i marki czerwone, czyli attack damage. Trochę myszką za bardzo ruszam, wybaczcie. <laughs> No i blue, jak zawsze Magic Resistance. Biorę flat Magic Resistance do lane phase'u. Okej, zaczynamy! Zaczynamy wielką galę walki LOL Mega Slam na topie 1 na 1. Ja oczywiście wybieram Riven! Riven!
What is broken can be reforged.
Tygodni za darmo, ale pamiętam, kiedyś się nawet kupiłem, jak to wyszło. No i teraz Andlemanta, jak to mówił mój matematyk. Tak, mówił bardzo niepoprawnie po polsku, to już jest rune page przygotowany, znaczy mastery page, który sam przygotowałem pod Riven. Może nie jest doskonały, może są w nim błędy, może są w nim wady. Śmiejcie się, komentujcie, kpijcie, udzielajcie wskazówek. No i tak, standardowo Summoner's Wrath, bo chcę mieć na Ignite, po użyciu Ignite'a trochę więcej attack damage do Blade of the Exile. Do Ultimate Riven. Sorcery na cooldown. Riven nie jest czempionem autoatakującym, cała jej siła polega z cooldownów, więc logiczne jest, żeby mieć to. Deadliness, nie trzeba wyjaśnić, Weapon Expert to oczywiste, Havoc to też. Havoc po to, żeby mieć Brute Force 3 attack damage na Riven to wielka ilość. Więcej HP, więcej Magic Resistance i Armor, zawsze to biorę, no czemu nie, jest fajne. To nie jest dobre, kiedyś było dobre, teraz już nie jest dobre na lane'ie. Unyielding, naturalnie chcę, to jest top lane, to jest Bruiser Town. Weteran chyba nikogo nie dziwi. Block też, 3 damage od Basic Attacks, naprawdę sporo na dłuższy etap gry. Gdybym grał jakiś innym czempionem, prawdopodobnie Juggernauta zainwestowałbym w Meditation, ale ponieważ Riven ma i tak bardzo mało HP i nie ma many, Meditation jest mi niepotrzebne, a Juggernaut 4% HP, no to miła rzecz, może się przydać. No i jesteśmy gotowi do gry, nie wiem, czym zagra Allethar ostatnio, ja grałem Irelią i go udało mi się pokonać, wytykając, nie tyle wytykając, ale komentując grę na bieżąco, mój thought process, czyli to, jak myślałem, jak podchodziłem do gry, a także jego błędy. No i mam nadzieję, że ten filmik Alletharowi pomoże nauczyć się lepiej grać Riven i zrozumieć filozofię gry na topie. Na topie, który lane'em bezpiecznym nie jest, jest najbardziej ryzykownym lane'em do grania, w związku z tym, że gramy tam czempionami walczącymi wręcz. No, nie mógł sobie wybrać lepszego czempiona.
Na Riven, złośnik. Ale okej, niech będzie Teemo. Nigdy bym nie wziął Riven na Teemo. Na Teemo bierze się kogoś najlepiej z zasięgiem. Chyba że wróg specjalnie gra Teemo jako counterpicka. A propos counterpicków i Teemo, jeżeli wróg weźmie kiedyś Tryndamera na topa, weźcie Teemo i śmiejcie się, jaki bezradny i nieszczęśliwy jest Tryndamere, walcząc z ulubionym chomikiem, z czapką. No okej, jesteśmy w grze. Zobaczmy, czy XP działa. Tak, tym razem się nie wykrzaczył, czego nie zauważyłem wcześniej. Teemo. Co na Teemo kupić? Pff, ciężka sprawa. Teemo jest problemem. Zacznę tak.
What conflict awaits?
Okej. Zacznę tak. Wicked, z tego co pamiętam z Evil Geniuses, spopularyzował kupowanie Elixir of Fortitude, który daje <laughs> naprawdę sporo statystyk na początku rozgrywki i jest czymś, co warto mieć, choćby po to, by wymusić zyski na starcie.
Welcome to Summoner's Rift.
Boję się Teemo z powodu jego harasu, z powodu działania Blinding Cloud.
How should I proceed?
Załóżmy sobie bardzo niekorzystny scenariusz, czyli oczywiście... Znaczy, walcząc z Teemo 1 na 1 na topie, na pewno nie skupiałbym się na tym, by z Teemo starać się wygrać.
Burdens of the past.
Nie po to się ma Riven, u Teemo.
30 seconds until minions spawn.
No, ja nie chcę z nim się mierzyć, Teemo mnie goni. Stawiam tutaj oczywiście znaka. Ward jest po to, żeby wiedzieć, co się dzieje.
My spirit is not lost.
Ja idę do dżungli, obawiamy się inwazji, tego warda postawiłem bardzo na przekór, chciałem go po prostu zużyć, nie boję się inwazji. W przeciwnym razie starałbym się go postawić tutaj albo zachować na później na lane phase. Cóż, w każdym razie Teemo może się tu gdzieś czaić, ja chcę ponieść trochę obrażeń i zużyć flasha, zakładając, że nieprzyjaciel nas skontrdżunglował.
A sword mirrors its owner.
Na szczęście zareagowaliśmy szybko i odpowiedzialnie,
Minions have spawned.
Choose your own path.
wycofaliśmy się na z góry ustalone pozycje i nikt z Teemo nie zginął. Trochę obrażeń chcę ponieść jakieś 100 do 130 obrażeń, żeby to było realistyczne. No okej, pomogliśmy dżunglerowi raz, wezmę tarczę, tarczę wezmę po to, żeby grać na Teemo na topie.
So long I've wandered.
Użyję tej tarczy teraz, bo tak jest, wróg mnie zaatakuje niespodziewanie, jest to standardowy scenariusz na topie, okej.
Learn from your mistakes.
Pomogłem dżunglerowi, teraz się flashuję, znaczy nie flashałoby się tutaj, ale na przykład walczylibyśmy tutaj, nagle by nas zaatakowali o stąd, jakaś zmyłka, popełnilibyśmy błąd i jesteśmy w czarnej dupie, jak to się mówi, bo nie mam flasha, gram na Teemo, na szczęście wziąłem shielda, straciłem pierwszego miniona, na szczęście nie expo.
My hands are stained.
No i to będzie prawdopodobnie gra pod moją wieżą. Będę szukał okazji, żeby Teemo zaatakować, Teemo wykorzystać, Teemo zbić w dobrym momencie.
Learn from your mistakes.
Eliksir zachowam sobie prawdopodobnie na szósty level na ultimate. Teemo, dziwne, że mnie nie harasuje, ale to najwyraźniej jego uprzejmość. Chyba zainwestował w Blinding Cloud, boi się mnie.
Burdens of the past.
No, można grać i tak. Widać, że zainwestował sporo w Support Masteries, co od razu mówi mi, czego się mogę spodziewać. Mogę się spodziewać Mastery Lifesteal, Mastery Spellvamp. Wydaje mi się, że mogę się tego spodziewać.
How should I proceed?
Jest to rozsądne założenie. Tego miniona trzeba zabić i się wycofać. Naturalnie w ten sposób nie chcemy ponosić zbędnych obrażeń. Blinding ewidentnie wziął Toxic strzałkę oślepiającą na starcie.
My hands are stained.
Pamiętamy, że walczymy celowo, unikamy zbędnych obrażeń, chowamy się w krzakach, to jest top lane. Tu się dzieje, to jest Bruiser Town, kto dłużej wytrzyma, kto będzie miał lepsze ganki i się zorganizuje w ten sposób, ten wygrywa tego lane'a.
What conflict awaits?
To nie jest popis umiejętności solo. Tego nie zdążyłem, no tego zdążę. No, już się bałem.
A sword mirrors its owner.
Przyznam szczerze, nie wiem do końca, w co inwestować, czy inwestować dalej w tarczę przeciwko chomikowi. Uuu, dobrze, trafił mnie. Dobra, to ja użyłem potka. Pierwszego, nie ma co być skąpcem, poty są potrzebne. Wezmę to, to może się przydać.
So long I've wandered.
Teraz zabijemy U, nie, nie zabijemy, zabijemy tego miniona, te podejdą pod naszą wieżę, nigdzie się mi nie spieszy, walczę na Teemo, na topie, na Teemo. Ja chcę grać defensywnie, stracę farm, ale trudno.
My spirit is not lost.
Odrobinkę farmu się traci na takiego przeciwnika. Liczę na to, że w late game'ie Teemo będzie mniej przydatny ode mnie. Jak na razie widzę, gram wyrównanie na farmie, gram jak najbardziej defensywnie, nie ryzykuję, nie atakuję minionów, czekam, aż podejdą.
Choose your own path.
Allethar kręci się po krzaku, bez celu według mnie, nic z tego nie wynika. Teraz trochę chcę autoatakować. Nie chcę pozwolić, żeby miniony podeszły zbyt blisko wieży i zbyt szybko tej wieży, zwłaszcza że druga fala jest tak odległa.
What conflict awaits?
To jest moje niedopatrzenie i to fatalne w skutkach. Znaczy nie, może nie fatalne w skutkach. Teraz trochę odepchniemy miniony i niech będzie tego miniona zdejmie wieża.
Burdens of the past.
Uuu, Blinding Cloud, no miejmy nadzieję, że wytrzymam. Teraz zaczyna ponosić już spore obrażenia ze strony Timosa.
My hands are stained.
Teemo mnie gnębi, a ja nie wiem, w co iść, czy iść w shielda, czy nie. Jednak postanowię iść w Q, licząc na to, że uda mi się go z czasem dopaść i że popełni fatalny błąd około 6 levelu, pozwoli mi go zburstować.
Learn from your mistakes.
Ma 700 HP, zadaje całkiem spore obrażenia, nie ma co panikować. Unikamy zbędnej walki. Staramy się grać rozsądnie, odpowiedzialnie i jak dorośli, bez głupiego rage'owania na to, że gramy na Teemo, że Teemo jest trudnym przeciwnikiem.
How should I proceed?
Wiadomo, że jest trudnym przeciwnikiem. To nie można było wziąć nikogoś lepszego na <laughs> Riven.
A sword mirrors its owner.
To coś jak na Tryndamera, jak już wspomniałem. No i staramy się grać ostrożnie. Dojdzie, ponieważ dojdzie do resetu lane'u, nie ma się co
So long I've wandered.
Miss, no to jest fatalne. Straciłem sporo farmu, CS mam 32 do 26, jakimś cudem wygrywam. Teemo się zbyt skupia na harasie, by ze mną walczyć.
Choose your own path.
Jak równy z równym. No może nie jak równy z równym, ale na pewno skupia się zbytnio na harasie. Obawiam się jego szóstego levelu, wiem, że będzie miał grzyby, a grzyby są niefajne.
My spirit is not lost.
Używamy tarczy, unikamy zbędnych obrażeń. Teemo nie używa swojego autoataku na mnie, co mnie cieszy. Chyba leveluję Toxic, znaczy strzałkę, która nie jest w tym przypadku najmądrzejsza. Ja się cofam poza linię, nie ma sensu kręcić się przy minionach, jeśli nie mają mało HP.
A sword mirrors its owner.
Zadałem mu jak najwięcej obrażeń, jak widzicie, byłem w stanie go zburstować momentalnie prawie do zera.
Burdens of the past.
Gdybym miał flasha, którego zużyłem w dżungli, Teemo by nie żył, bo ja dostałem szósty level, to był dobry moment na inicjację na walkę. Teraz Teemo się prawdopodobnie wycofa, ja go rozumiem. To sobie zachowam, 15 attack damage to fajna sprawa.
Choose your own path.
Około szóstego levelu chciałbym go zabić, a mógłbym go zabić. Teraz ja mam lekką przewagę. Zakładam, że cofnął się do bazy, więc farmię momentalnie jak najwięcej, też się cofam.
Learn from your mistake.
Zrobiłem to po to, żeby pusznąć lane'a. Mam teraz na nim dużą przewagę w CS-ie, Teemo się za mało skupia na priorytecie, na tym, co jest najważniejsze w linii. Jeśli idzie o buty na Riven, to kupię sobie Ninja Tabi. Zakładam, że wrogie ADK, powiedzmy, że wrogie AD carry dobre sobie radzi. Aha. Kupiłem sobie jakiś jeszcze przedmiot. Kupiłem Ninja Tabi, bo chcę być szybki, chcę móc dogonić Teemo. Jak widzieliśmy, nie mam żadnych powodów, żeby na razie inwestować w damage. Mogę go spokojnie zabić w starcie 1 na 1.
How should I proceed?
Kupiłem Pink Warda po to, ponieważ gram na Teemo, będzie grzyby stawiał. Nie chcę grzybów. Chcę, żeby zginął. Teemo dziwnie gra. O, Teemo SS mówi, pro. So pro. Dobrze, dobrze kombinuje, tak trzeba.
My hands are stained.
Zachowam to na moment ważnej walki, tak samo Wicked zaczął grać na Renektonie i to sprawiło, że nagle okazało się, proszę Państwa, co? Renekton jest bardzo silny, a okazało się, że jest bardzo silny, ponieważ ciężko z nim się równać, ponieważ ma tak absurdalne skalowanie w połączeniu 15 attack damage z eliksiru plus jego W, czyli Ruthless Predator z 50 rage'a czy więcej, okazało się masakrycznie potężne.
So much death.
Zdążyłem wrócić na lane'a.
My spirit is not lost.
Zakładam, że nie byłem potrzebny nigdzie indziej i teraz będziemy grali ostrożnie. Wykorzystuję to, że Teemo prawdopodobnie nie podejdzie tak szybko od razu w wygodną dla siebie pozycję. Idzie w... Chyba będzie robił Malady, z tego co ja widzę.
What conflict awaits?
Chcę zabić tego dużego miniona. Duży minion jest wart naprawdę dużo pieniędzy. Dostałem strzałkę, ledwo mi zadała obrażenia. No i... Okej, i zaczynamy taniec pod wieżą.
So long I've wandered.
Staramy się skupić na... Okej, na razie walczymy nieźle, wieża nasza trochę traci HP, ale jest jak jest, a jest niewesoło.
Learn from your mistakes.
Okej, idzie nam nieźle. Resetujemy lane'a i gramy defensywnie. Czekamy, aż miniony zużyją grzyby. Nie chcę gonić Teemo, nie chcę dać się kajtować. Teemo lubi kite.
So long I've wandered.
Dlatego tak wiele czempionów ma z nim problem. To była głupia tarcza, zmarnowałem cooldown i nic z tego nie zyskałem. Jakaś taka postreakcja, post factum. Teemo stawia grzyby dość liberalnie. No zobaczymy, co z tego wyniknie.
Burdens of the past.
Chyba będzie szedł w cooldown reduction. Ja te grzyby mogę zniszczyć. Staram się go zaskoczyć, on nie ma flasha, więc nie ma teraz cooldownu.
How should I proceed?
Będziemy w to wchodzić.
A moment of clarity.
I go zabiłem. Udało się, splashowaliśmy się, Teemo padł. Przepraszam, że nie komentowałem tego starcia, no ale co tam komentować, wszystko było jasne. Starałem się skupić na tym, żeby mi się udało. Użyłem eliksiru.
A sword mirrors its owner.
123 attack damage, w dobrym momencie to zrobiłem, timing był ważny, dzięki temu go nie zmarnowałem. Eliksir sprowadził się do tego, że udało mi się Teemo zabić. Jak widzimy, nawet na ciężkim lane'ie można sobie poradzić.
What conflict awaits?
Można sobie poradzić nie najgorzej, można sobie poradzić świeżo i sprawnie. Chciałem tutaj różowego warda, żeby... Bo powinienem postawić tego warda tutaj. Tego warda też zaraz zużyć, no ale nie bądźmy już aż tak pryncypialni.
My hands are stained.
Mam nadzieję, że drodzy widzowie mi to wybaczą i że filmik ma przede wszystkim być edukacyjny, nie ma być aż tak zasadniczy, nie bądźmy zbyt pryncypialni, to nie jest wcale fajne. No i staram się zrobić jak najwięcej damage tej wieży w tym czasie, kiedy jest tu Teemo.
Choose your own path.
Wycofam się do krzaków. Teemo no, nie będzie chyba ryzykował, żeby tu wejść, chociaż jest to możliwe. Jako że idzie w Sorcerer's Shoe, zawsze trzeba reagować na to, co robi nieprzyjaciel. Zawsze. Jest to ważne, jest to dobra taktyka. Teemo chciał mnie zbejtować, nie spodziewał się, że ja nie wyjdę, że będę grał ostrożnie. Damage mi nie jest w ogóle na Teemo potrzebny, kupię jeszcze jeden, jest to zawsze fajna sprawa.
My spirit is not lost.
Magic Resistance, kupię sobie płaszczyk, będę szedł w ten item. Mógłbym zrobić vampa i w sumie zrobię vamp na Riven jest prędzej czy później koniecznością i formalnością.
How should I proceed?
Hex Drinkera z czasem. 77 Magic Resistance, Teemo na razie mi penetruje 20 z butów plus 8,5 z Masteries, czyli 28. Ja mam 77, zachowuję więc całkiem niezłą ilość, jego obrażenia są zmniejszone o około 30%.
So long I've wandered.
Powinienem zdążyć, nie, tym razem nie zmitrężyłem w bazie, wilki padają szybko, Riven zadaje naprawdę duże obrażenia. Proszę spojrzeć, między autoatakami poruszam się, żeby nie marnować tego czasu. Mam 0,8 sekundy, to jest całkiem sporo.
What conflict awaits?
Klik i atak, klik i atak, klik i atak. I w ten sposób nie marnujemy czasu. To jest najważniejsze na AD carrych. AD carry to czempioni, którzy żyją z kajtowania. Kiting jest ich środowiskiem naturalnym i muszą atakować pomiędzy poszczególnymi ciosami.
Choose your own path.
Teemo zaczyna zużywać manę, ja się wycofuję, nie chcę z nim wchodzić w konfrontację, czekam na cooldowny. Nie ma sensu starać się siłować. Zainwestuję w tarczę, tarcza jest dla mnie teraz bardzo korzystna.
Burdens of the past.
Nie zaspóźniłem się i zapłaciłem za to, no zapłaciłem za to drogo, zapłaciłem za to, a nie zdążyłem. Cóż, miejmy nadzieję, że w tego zdążę.
My hands are stained.
No nie udało się go zabić, ale przynajmniej mamy z tego satysfakcję własną w postaci lifesteala. Grzyb został rozbity, ja wiem, że tutaj jest następny, nie będę wchodził na... O fuck, używamy tarczy, żeby jak najmniej zmniejszyć obrażenia ze strony Teemo.
Learn from your mistake.
Teemo, który liczy na to, że wejdę w jego pole minowe. Ja w to pole minowe zamiaru wchodzić nie mam, po to był ten ward, który tego grzyba już nie wykrywa, ale ja pamiętam, gdzie go postawił, tu, czyli ewidentnie w okolicy krzaków, tak, starać się Teemo będzie na mnie grać.
My spirit is not lost.
Nie trafił we mnie guzik, misclick, jest to poważny błąd, dużo mi mówi o tym, że gracz nie ma idealnie opanowanej kontroli manualnej Lola, co jest dla mnie wskazówką.
To serve the greater good.
Ja teraz się używam tarczy, unikam obrażeń, Teemo ma już mało many, co jest dla mnie wskazówką, że powoli mogę myśleć o ofensywie, że ta ofensywa zostanie przyjęta pozytywnie i że przyniesie nam spodziewane benefity.
A sword mirrors its owner.
Jestem od niego szybszy, nadal mam drugi eliksir, więc mógłbym walczyć. Teraz mogę sobie potankować.
My spirit is not lost.
Potankowałem, Teemo się stara, ale Teemo to nie wychodzi. No, te dwa miniony zabiłem, nie chciałem marnować CS-a 96 w 13 minucie na topie. To nie jest aż tak źle, zwłaszcza że gram na Teemo.
Unnecessary strike.
To było fatalne, nie powinienem stać tak blisko miniona, powinienem się trzymać z tyłu, nie róbcie tego, tracicie w ten sposób HP. Teemo jest czempionem, którym sobie nie poradzicie w podobny sposób. Ja znowu używam tarczy.
My hands are stained.
Nie chcę, żeby mi zadawał spore obrażenia. Teraz mnie oślepił, ale nie zanim udało mi się zdążyć zabić tego miniona, co jest dla mnie bardzo ważne. I teraz mogę myśleć o ataku.
So long I've wandered.
Widzimy, że grzybki tu stoją, mi się skończył ward. Teraz będę go... O, fuck, no to teraz go nie pozonujemy. Musimy wyeliminować te natrętne robactwo. No, teraz mnie zadaje trochę obrażenia.
A sword mirrors its owner.
Cóż, boli, ale da się to przeżyć. Duma tylko jest urażona, mam sporo HP, radzę sobie dobrze, Teemo nie ma many. Więc ma 6 HP potek, co mi jest kompletnie niepotrzebne. Ja jako Riven go zabiję momentalnie, a nie będę szedł na długotrwałą wymianę.
Burdens of the past.
Pamiętajmy, że Teemo ma flasha, więc postaram się tego flasha zużyć. Z tego flasha zużył, spanikował i wiem, że za 10 sekund albo w momencie, kiedy wróci na lane'a i nie wpakuje się na pole minowe z jego grzybów, które swoją drogą warto wyczyścić, a postawił gdzieś inne.
How should I proceed?
Teraz Teemo jest już martwy, tylko jeszcze o tym nie wie, albo jeśli ja jestem martwy, tylko jeśli ma dżunglera.
What conflict awaits? There is no other.
O, to zrobiłem fatalnie, nie grajcie w podobny sposób, on idzie na grzyby, mi się nigdzie nie spieszy, stara się je dopaść.
The time for talk is Over.
I ja go zabiłem. Wiedziałem, że tam są grzyby, nie wchodziłem w to nierozsądnie. Wiedziałem, że w momencie, kiedy użyję Ignite'a i będę miał cooldown na stuna, Teemo zginie, nie uda mu się mnie zabić.
Learn from your mistakes.
Nie uda się mnie pokonać. Wiedziałem, że mam czas, no bo nie ma top lane'a i teraz będę atakował. Będę atakował. Chciałem tutaj mieć znak, jeśli chcę puszować. No ale no, jeszcze raz proszę o wybaczenie.
They've crossed the line.
Teraz się wycofam, trochę harasu od wieży, wieża padnie i to oznacza koniec.
Your team has destroyed a Choose your own path.
GG! Dobra gra i dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że skorzystaliście z tej lekcji, jak sobie radzić na topie, grać defensywnie. Oczywiście bardziej przydatna by była pewnie lekcja na Dariusza czy coś takiego, ale to pokazuje schemat grania, czyli grania defensywnego, grania, w którym ja się oszczędzam, w którym używam Elixir of Fortitude w momencie, kiedy chcę przejść do walki.
My spirit is not lost.
Proszę spojrzeć, jak wygląda skalowanie. 29 attack damage. 29 attack damage, które zwiększa skalowanie ultimate. Cóż, ja jestem z tego zadowolony. Okazało się, że nie jestem taki słaby Riven.
How should I proceed?
Jeśli idzie jak ją budować, polecam poradniki. Ja w jakiś sposób ekspertem nie jestem, jako że gram na takiego przeciwnika typu Teemo AP top. Zakładam, że mid też AP, więc Hex Drinker double AP. Dziękuję bardzo i do usłyszenia następnym razem, jeśli jesteście zainteresowani podobnymi grami, jeżeli chcecie się czegoś nauczyć o LoLu ode mnie, chociaż ja ekspertem wielkim nie jestem, jeżeli chcecie zrozumieć, jaka jest mechanika gry, jaki jest proces myślenia zawodowców, piszcie do mnie na EW West, www, znaczy Baelorr, jestem Baelorr, znaczy jestem JJ, ale Baelorr to mój profil, kiedyś miałem fazę na Greotron, BAELORR. Na pewno dodam do przyjaciół, na pewno chętnie pogram, na pewno chętnie pokastuję. No i do usłyszenia następnym razem, drodzy widzowie.